Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać przede wszystkim o tym, co wydarzy się w Sejmie 11 i 12 grudnia. Jak wyobrażamy sobie, jak pan premier chce, co Sejm może w tej sprawie zrobić, żeby proces zrealizowania woli wyborców z 15 października po 2 miesiącach wreszcie płynnie wszedł w życie. Mamy plan, mam nadzieję, że będziemy w stanie go zrealizować. No a poza tym, jak wiecie, tworzy się rząd, jesteśmy liderami dwóch ugrupowań politycznych, więc tematów z tym związanych do rozmowy też wiele się znajdzie.
To jaki ten plan?
To co z tym planem?
To jaki ten plan jest?
Pan marszałek zaproponował scenariusz, który z całą pewnością ułatwi wszystkim takie skuteczne, efektywne powoływanie nowego rządu. Wszystkim, włączywszy w to pana prezydenta i jego rolę w tym procesie. Jak państwo wiecie, 11 grudnia będziemy wysłuchiwali pana premiera Morawieckiego z jego propozycjami dla jego rządu. Uśmiecham się, ale wybaczcie, no, znacie państwo wszyscy okoliczności pracy rządu Morawieckiego dzisiaj. I jeśli czas pozwoli 11 grudnia, to 11 grudnia także dokonamy wyboru nowego premiera, jeśli zgodnie z przewidywaniami Mateusz Morawiecki nie uzyska wotum zaufania. I tę decyzję będzie podejmował oczywiście pan marszałek, ale chcielibyśmy też ze względu na rangę tych zdarzeń, chcielibyśmy, żeby to odbywało się w dzień albo najpóźniej wieczorem, a niekoniecznie w okolicach północy, bo wiemy, ile Polek, Polaków czeka na ten moment już takiej ostatecznej zmiany po 15 października. Jeśli obrady przedłużą się, no to będziemy kończyli ten proces 12 grudnia. Tak czy inaczej pan prezydent po powrocie ze Szwajcarii będzie miał możliwość zaprzysiężenia rządu. My na pewno zdążymy z całą tą procedurą. Także spodziewajcie się państwo wyboru nowego rządu 11 grudnia. Jeśli czas na to nie pozwoli, 12 grudnia, expose nowego premiera 12 grudnia. Zaprzysiężenie zakładamy 13 grudnia, tak jak pan prezydent sugerował.
Tak. Trudno wyobrazić, żeby to było inaczej. Jeszcze raz dla porządku, bo to będą ważne dni.
Ten drugi krok nigdy dotąd w Polsce nie praktykowany, podkreślam, więc jesteśmy tutaj pionierami, tworzymy historię procedur parlamentarnych. Składa się z trzech modułów, z trzech elementów. Pierwszym jest wybór premiera, drugim wygłoszenie przez niego expose i przedstawienie składu Rady Ministrów, trzecim głosowanie nad expose i składem Rady Ministrów. Tak jak powiedział pan premier, jeżeli czas pozwoli, chcielibyśmy wyjść już 11 wieczorem z tej Izby ze świadomością, że w Polsce jest premier, któremu legitymację dali wyborcy 15 października, a expose i skład Rady Ministrów możemy wtedy spokojnie już przegłosować dnia następnego. A jeżeli czas nie pozwoli, to będzie tak jak pan premier mówił, zrobimy ten de facto w całości drugi krok 12 grudnia.
Ja o ostrożność chciałam zapytać, bo pan premier mówi tak ostrożnie. Czy się państwo spodziewacie jeszcze po tym raporcie cząstkowym i to, co wykonała komisja, której członkowie zostali odwołani, czy myślicie panowie albo macie obawy, że prezydent mógłby to w jakiś sposób wykorzystać? Czy to byłby już zamach stanu?
Nie ma dzisiaj chyba potrzeby, panie marszałku, nadużywać wielkich słów i jak państwo wiecie, zbyt często padają tu gromkie hasła w tej izbie z ław sejmowych i więc nie ma co chyba spekulować na temat zamachu stanu czy innej wersji hańby narodowej, jaką przygotowuje PiS czy pan prezydent. Trzeba realistycznie oceniać to, co się stało w Polsce. Wystarczy otworzyć trochę szerzej oczy i widać wyraźnie, że niezależnie od różnych pohukiwań, spekulacji, ja uważam, że ryzyka są bardzo niewielkie. I nie sądzę, żeby panu prezydentowi po głowie chodziły jakieś pomysły, które byłyby politycznym samobójstwem każdego, kto takie pomysły wygłasza. To ludzie zdecydowali w sposób jednoznaczny o tym, kto w Polsce będzie ponosił odpowiedzialność za losy państwa. I każdy, kto by chciał podnieść rękę na ten werdykt wyborców, szykowałby sobie polityczne piekło. Także naszą gwarancją tak naprawdę nie jest dobra czy zła wola tego czy innego polityka, tylko Polacy są gwarancją tego, że ten proces przebiegnie moim zdaniem bardzo tak regularnie, bez jakichś niespodzianek. I jak to było? Raporty czosnkowe nie zmienią tej oceny na pewno.
Czosnkowe.
Panie premierze, czy rozmawialiście o ustawie wiatrakowej?
PiS mówi...
Czy mogę jeszcze powiedzieć słowo? Państwo są tak uprzejmi, że być może mi na to pozwolą. Jeżeli chodzi o mój osąd sytuacji, przedstawiłem już go Państwu. Uważam, że rząd będzie w Polsce zaprzysiężony przez prezydenta 13 grudnia. Natomiast jeżeli chodzi o cząstkowy raport komisji, którym próbowała uciec spod Procesu bycia odwołaną. Drodzy Państwo, no są jakieś granice powagi, kiedy rzecz dotyczy naprawdę najważniejszych spraw naszego bezpieczeństwa. Ta komisja nie przesłuchała ani jednego świadka, nie wszczęła żadnego postępowania, nie wydała żadnej decyzji administracyjnej. Panowie robili sobie kwerendę po dokumentach. I jeżeli dzisiaj składają rekomendacje, że ktoś nie powinien pełnić funkcji publicznych, to mam nadzieję, że wysłuchają też z uwagą rekomendacji Wysokiej Izby, która zarekomendowała im, aby poszukali innego zajęcia na trudnym w dziedzinie nauki rynku pracy. Są takie momenty w historii Polski i tym tłumaczę swój przekąs i też pewną stanowczość sądu, w których powinno się po prostu schylić głowę przed wolą wyborców, uszanować to, co Polki i Polacy mają nam do powiedzenia. Podobnie jak pan premier, jestem przekonany, że jakiekolwiek kombinowanie przy terminie zaprzysiężenia nowego rządu byłoby dowodem, skrajnym dowodem braku instynktu samozachowawczego, politycznego instynktu samozachowawczego u każdego, kto chciałby to zrobić.
Panie premierze, co będzie z ustawą wiatrakową?
Jakiś apel do prezydenta w związku z powołaniem rządu?
Apel jest jeden, żeby pan prezydent zgodnie ze swoimi wcześniejszymi deklaracjami, bo takie deklaracje publicznie składał i zarówno on sam w rozmowach z nami publicznie przez swoich współpracowników niezwłocznie wypełnił wszystkie formalności, które nakłada na niego konstytucja, a niezwłocznie to znaczy w pierwszym możliwym momencie. Pan prezydent zapowiedział, że jest z wizytą w Szwajcarii, ma tam ważne obowiązki, wraca 12, 13, nic nie stoi na przeszkodzie, aby rząd, który Wysoka Izba, więc reprezentacja wyborców wyłoni, został zaprzysiężony.
Czy popieracie panowie projekt ustawy wiatrakowej?
Wniosek do Trybunału Konstytucyjnego
W kwestii komisji, obsadzania komisji śledczych twierdzą, że na 11 członków komisji 5 powinno przypadać Prawu i Sprawiedliwości jako największemu klubowi i w związku z tym mówią o tym, że uciekną się do skierowania sprawy do Trybunału Konstytucyjnego.
w sprawie uznania niekonstytucyjności przepisów dotyczących Trybunału Stanu.
Wszyscy wiemy, że przede wszystkim czeka nas tutaj ciężka, poważna i odpowiedzialna praca, aby Polska miała znowu Trybunał Konstytucyjny. Dzisiaj problemem nie są, znaczy przynajmniej dla mnie, ale też wiem, że dla pana marszałka, nie są lęki i obawy PiSu przed komisjami śledczymi, przed prokuraturą, przed prawdą w mediach publicznych, która za chwilę zagości w mediach publicznych i kiedy okaże się, jak naprawdę wyglądały lata rządów PiSu od strony także korupcji, nadużywania stanowisk, etc. Łamania prawa, omijania konstytucji. Więc mówiąc w takim największym skrócie, możemy spodziewać się różnych manewrów krzyku, podnoszenia wrzasku wręcz ze strony PiS-u wtedy, kiedy komisje śledcze rozpoczną pracę. Te komisje śledcze będą skutecznie wyjaśniały zło i ujawniały zło, którego byliście Państwo świadkami, którego Polska była ofiarą w ostatnich latach. I nie przewidujemy scenariusza, w którym komisje śledcze zaludnione będą przez tych, którzy będą przesłuchiwani przez te komisje śledcze.
Co z ustawą wiatrakową, panie
Daniel Obajtek
Wola Sejmu, wola wyborców, którą Sejm reprezentuje, jest w tej sprawie jasna. Komisje śledcze powinny powstać. Tak jak powiedział pan premier, spodziewamy się różnych wydarzeń na etapie przede wszystkim obsadzania komisji. Tu nie chodzi o parytety, mówię o procesie zgłaszania zastrzeżeń do tych czy innych członków komisji, ale tutaj też prezydium Sejmu będzie stało na straży realizacji postanowień Izby. Jeżeli będzie taka decyzja, że komisje mają powstać, to powstaną i zostaną zgodnie z prawem, zgodnie z regulaminem obsadzone, zaczną działać. Tego potrzebujemy my wszyscy. Naprawdę czekaliśmy w tych bulwersujących opinię publiczną sprawach za długo. Pytał pan o...
Czy popieracie panowie obaj ustawę wiatrakową,
Ale doczekaliśmy się.
A może wycofacie te
która wpłynęła? A może
A kto był autorem ustawy
przepisy?
poczekajcie!
wiatrakowej?
Czy popieracie ten projekt, który wpłynął?
Chcemy się w tej sprawie wypowiedzieć, więc jeżeli państwo nam to umożliwią, to będziemy wdzięczni.
Czy... Poproszę.
Projekt poselski, który został wniesiony do Wysokiej Izby, jest procedowany. W tej chwili trwają nad nim prace wnioskodawców, być może zostaną zgłoszone autopoprawki dotyczące najbardziej spornych kwestii. Praca w komisji też będzie miała oczywiście swoją wagę. Ludzie będą mogli z różnych stron przyjść, wypowiedzieć się, wskazać na rzeczy, które budzą ich niepokój, może pewne rzeczy trzeba do tej ustawy jeszcze dodać. To jest normalny proces tworzenia prawa. Podstawowym celem oczywiście tej ustawy jest zrobienie tego, czego nie zrobił rząd Mateusza Morawieckiego wtedy, kiedy był rządem więcej niż 14-dniowym. Teraz próbuje to robić, kiedy jest rządem 14-dniowym, czyli zamrożenie cen energii. Mieli na to 2,5 miesiąca choćby wtedy, kiedy trzymali zamknięty Sejm. 30 sierpnia ostatnie posiedzenie Sejmu, zwlekanie przez prezydenta Dudę z otwarciem nowego Sejmu. Polki i Polacy nie mogą czekać za długo na te regulacje. Ten projekt, który posłowie złożyli, idzie szerzej i idzie do źródła problemu. Wiemy, jak przez 8 lat blokowane były odnawialne źródła energii, jak uzależniano nas tylko i wyłącznie od węgla i od innych węglowodorów. To nic dziwnego. Zapowiadaliśmy to w kampanii, nasze ugrupowania, że chcemy zmiany w tym zakresie. Ta zmiana musi nadejść szybko, bo jak nie nadejdzie, to będziemy musieli mrozić ceny energii co chwila Bo ten problem się nie skończy. Ta ustawa sięga do źródła problemu, a nie tylko do skutków. Natomiast w naszej ocenie powinna być jeszcze w paru punktach przepracowana, będzie przepracowana, poprawki będą zgłaszane, tak żeby nie budziła niczyich wątpliwości i żeby też nie można było jej zapisów nadinterpretować, bo jak Państwo wiecie, wczoraj była mowa o wywłaszczeniach, okazało się, że o żadnych wywłaszczeniach z tej ustawy nie ma mowy. Wczoraj wieczorem była, jak to się mówi w języku młodzieżowym, inba, że jakiś lobbysta pracujący na rzecz kogoś znalazł się w metadanych pliku tej ustawy. Okazało się, że jest to Bogu ducha winny pracownik Kancelarii Sejmu, który wskanowuje teksty ustaw do systemu i robił to również, kiedy PiS w tej Izbie miał większość. Rozumiem, że to budzi ekscytację, ale to jest po prostu prawo, które będzie w tej Izbie procedowane, będzie zmieniane, będzie uchwalane tak, żeby służyło nam wszystkim.
Panie premierze, pan był zaskoczony tym projektem?
A kto jest autorem tej ustawy? Kto jest autorem? Kto jest autorem?
To jest projekt poselski, są tam podpisy, więc bardzo bym prosił, żeby nie budować takiej atmosfery tajemniczości, czy no żeby nie było takich wpadek, jak wczoraj zanotowali niektórzy komentatorzy i politycy PiSu, sugerujący, o czym pan marszałek przed chwilą wspomniał, że pracownik techniczny Kancelarii Sejmu, który podpisuje tego typu dokumentację, został uznany za tajemniczego lobbystę. Musimy zachować też powagę. Tu chodzi przede wszystkim, pamiętajcie Państwo, o potrzebę zamrożenia cen energii dla ludzi. I to jest istota tego projektu. Po drugie, w tym projekcie chodzi o uwolnienie blokowanych przedsięwzięć i procesów na rzecz prądu taniego i zdrowego, czystego, a więc wiatraki. To jest 80 stron, jeśli dobrze pamiętam, ten projekt ustawy. Jeśli odnajdziemy jakiekolwiek sformułowania, które mogą być interpretowane złośliwie, typu wywłaszczenia, albo jeśli są niewystarczająco precyzyjne, to dzisiaj o tym rozmawialiśmy, my osobiście dopilnujemy, żeby żadne zdanie w tym projekcie nie budziło najmniejszych wątpliwości czy emocji. Myśmy po to szli do tych wyborów, mówiliśmy o tym wielokrotnie z marszałkiem Hołownią w czasie kampanii, żeby ludzie w Polsce nie byli wywłaszczani wbrew swojej woli, żeby skończyło się to pasmo krzywd ludzkich. Byliśmy tego świadkami przy CPK, więc nie lękajcie się. Znaczy, my jesteśmy tutaj po to, żeby tego typu strachu, lęku o niesprawiedliwe działania władzy już w Polsce nie było i nie będzie.
Panie premierze, Daniel Obajtek przekazuje
Może trzeba było złożyć poprawiony, gotowy projekt, a nie poprawkę.
Trybunał stanu dla Glapińskiego.
działki swojemu synowi. Panie premierze, Daniel Obajtek przekazuje, panie premierze, Daniel Obajtek przekazuje
Zapraszam do biura legislacyjnego. Jeśli macie Państwo merytoryczne uwagi, możecie się włączyć w proces.
Co z Trybunałem Stanu dla Adama Glapińskiego?
działki swojemu synowi. Czy to może mieć...
Czy będzie ten wniosek? Dziś Prawo i Sprawiedliwość złożyło też wniosek do Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej w sprawie...
Trybunału Konstytucyjnego. O uznanie niekonstytucyjności przepisów, żeby postawić szefa NBP przed Trybunałem Stanu.
Ale jakie to jest, słuchajcie, miłe, widząc Jak wspaniale pracuje teraz Trybunał Konstytucyjny pod wodzą pani Julii Przyłębskiej.
Tak szybko już, tak?
Odraczanie wokant, nie mogli się zebrać, debatowali, czy mają większość w swoim gronie, czy nie mają. A nagle jak ruszyli do pracy, to jak nie przymierzając 14-dniowy rząd Mateusza Morawieckiego, zasypują ustawami, jeżdżą po Polsce, rozmawiają z pielęgniarkami. Naprawdę warto było wygrać te wybory, żeby widzieć, jak ostro ta robota teraz idzie. Natomiast jeżeli mam popatrzeć na to od strony czysto prawnej, trzeba się bardzo będzie dobrze zastanowić nad tym, bo składanie przeciwko komukolwiek wniosku do Trybunału Stanu to jest bardzo poważna rzecz. Trzeba zważyć koszty i zyski takiego ruchu. Ja wielokrotnie mówiłem, że w mojej osobistej ocenie powinno się przyjrzeć bardzo bacznie i uważnie działalności pana Glapińskiego na tym stanowisku. Natomiast pozwólcie państwo, że decyzję w tej sprawie będziemy podejmować wspólnie, po konsultacjach i po zważeniu wszystkich za i przeciw, a nie przy okoliczności tych wspaniałych briefingów prasowych.
Panie premierze.
Tylko jedna uwaga jeszcze, bo to wydaje mi się bardzo też ważne, żeby tutaj też emocje nie wzięły góry.
Sekundę.
Ja kilka dni temu informowałem, bo padło pytanie o ewentualny Trybunał Stanu dla prezesa Kaczyńskiego, dla prezydenta Dudy. Pamiętacie Państwo to wasze pytania w tej kwestii. Ja zgodnie z prawdą powiedziałem, że jeśli chodzi o realia polityczne w tej Izbie, to nie ma większości dla postawienia przed Trybunałem Stanu byłych ministrów, premierów, prezydentów z PiS-u. Taka jest prawda. I że są instytucje takie jak Krajowa Rada
Radiofonii.
Radiofonii, Narodowy Bank Polski, gdzie ta wymagana większość do postawienia przed Trybunałem Stanu jest niższa i taka potencjalna możliwość istnieje, ale to jest warunek potrzebny, ale nie jedyny i nie najważniejszy. Tak jak pan marszałek Hołownia zauważył, naszym zadaniem wspólnym jest też troska o reputację i stabilność instytucji w Polsce i Bank Centralny, NBP, należy do instytucji, które wymagają niezwykłej troski i pieczołowitości. Ja nie mam tutaj żadnych wątpliwości. Nie zrobimy niczego, co by naruszyło stabilność czy podważyło reputację instytucji państwa polskiego w Europie, za granicą. Proszę być spokojnym. To jest jedno z moich głównych zadań, żeby i Europa, i świat zobaczyły, że tutaj znowu wrócił czas traktowania standardów demokratycznych i prawa na serio. Nie zrobimy niczego, co podważyłoby w najmniejszym stopniu zaufanie do państwa polskiego. Nie chcę wyprzedać faktów, ale wydaje mi się, że ta nerwowość wokół pana Glapińskiego ma swoje uzasadnienie. Nie w naszych zapowiedziach czy decyzjach, bo my jesteśmy dopiero przed nimi. Nerwowość wokół pana Glapińskiego wynika ze świadomości, Jakich rzeczy się dopuszczał, sprawując ten urząd. Dlatego my bardzo spokojnie będziemy czekali na ten czas, kiedy wspólnie podejmiemy decyzje dotyczące pana prezesa.
Panie premierze, Daniel Obajtek przekazuje masowo działki na swojego syna. Czy to może mieć związek z projektem Platformy Obywatelskiej Czyste Ręce? To przekazywanie działek przez Daniela Obajtka na syna w formie darowizny?
Nie, to pytajcie już premiera Morawieckiego. On tu będzie najbardziej kompetentny.
Tylko że ustawa będzie dotyczyła małżonków, a nie dzieci, więc to jest takie podejrzenie.
Czy będziecie uzupełniać?
No tak, ale ja nie chcę się wyzłośliwiać. No, na szczęście są wolne media w Polsce i przynajmniej dzięki wolnym mediom też wiemy, jak wygląda obrót nieruchomościami na szczytach władzy pisowskiej pomiędzy członkami rodzin, dziećmi, rodzicami, etc. To już jest bardzo dużo. To znaczy, że nie można już tego robić pod osłoną nocy i w tajemnicy. A dlaczego pan prezes Obajtek decyduje się na takie manewry? No to chyba my nie czujemy się tu w kompetencji, panie marszałku.
Tego rodzaju działkowcom będziemy przyglądać się ze zdwojoną uwagą. To też zakłada ten projekt ustawy, no ale to wszystko w swoim czasie. Pan premier wielokrotnie powtarzał, ja też, państwo to nie jest grupa pościgowa. Państwo to jest państwo, to jest poważna sprawa, poważna instytucja. To samo dotyczy wniosków do Trybunału Stanu, to dotyczy innych wniosków. Chcemy, żeby państwo pokazywało, stawiało odpowiednich ludzi przed faktami dokonanymi, a nie żebyśmy się jak przez ostatnie 30 lat co chwila straszyli Trybunałem Stanu i nic z tego nie wychodziło, albo zapowiadali, że coś zrobimy i coś poprawimy w kwestii przejrzystości życia publicznego, a dalej nic się z tym nie działo. Zrobimy to spokojnie. To nieuchronność kary jest rzeczą, która najbardziej powinna dzisiaj straszyć tych, którzy mają coś za uszami, a nie teatralność zapowiedzi o tym, jak państwo będzie ich ścigać.
Czy będziecie uzupełniać panowie skład komisji do spraw nadużyć wpływu?
Panie marszałku, wspólne zdjęcie możemy?